Cześć, witajcie, jestem Matuss i witam was w kolejnym odcinku, chyba teraz z waszej ulubionej serii, czyli historię. Pamiętajcie, że jeśli film wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę oraz suba na kanale, aby być na bieżąco z innymi filmami z tej serii, jak i nie tylko. Na waszą prośbę postanowiłem, że przedstawię wam historię Paszy. A na samym końcu mam dla was konkurs, tak więc wyczekujcie. No a teraz zapraszam was do oglądania.
Kill here. And he might get a free one. Oh my goodness, he's London is not looking. This is so horrendous. He's looking for the next player now. He can get information on where the next player is. This is fantastic here from Pasha. He can even keep moving. And there it is. He can spot the next player. Oh my god, Pasha! How did how did they not? Oh, it's just unbelievable. What?
Nasz polski biceps Jarosław Pasha Jarząbkowski urodził się jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w małej miejscowości niedaleko Warszawy zwanej Nasielsk. Pasha głównie znany jest ze swoich wielkich bicepsów i niesamowitego poczucia humoru. Jarek to przykładny ojciec i mąż. W czasie swoich streamów przykuwa uwagę dziesiątek tysięcy osób z całego świata. Dzięki swoim umiejętnościom i osobowości zdobył liczne grono fanów, ale pomimo tego zachował zimną krew i popularność nie uderzyła mu do głowy.
As Friberg will come through. They ping out a flash. Pasha's flashed as well. That will allow Friberg to round the corner, but it won't allow him to get any further. Pasha unleashes hell as N I P come back with two of their own. Xizt claims two before Pasha gets his hat-trick. He gets the fourth. This is sensational play from Pasha. He's picked up by Get Right in the end, who's gonna have to go big here. He
Jarek w rankingu H L T V w dwa tysiące czternastym roku zajął trzecie miejsce na świecie.
Full control, my friends.
Jednak drogi do swojej kariery nie miał łatwej. Z wywiadu, który Pasha udzielił dla strony jeden trzy trzy siedem M A C, możemy dowiedzieć się, że kiedy miał sześć lat, jego rodzice się rozwiedli, a ojciec Jarka po rozwodzie wyjechał do Ameryki. On został z mamą w Nasielsku. Ojciec Jarka był dla niego ważną osobą i to po nim zawdzięcza swój charakter. Jak sam mówił, miał świetne dzieciństwo. Kiedy Jarek był nastolatkiem, to bardzo lubił grę w piłkę i z tego powodu, że ojciec mieszkał w Polsce, mógł dostać od niego korki Nike, których w Polsce wtedy nie było.
Wszyscy Jarkowi zazdrościli i był on z nich bardzo dumny. Jednak później okazało się, że są to korki do gry w futbol amerykański. Był wtedy bardzo rozczarowany i był to czas, kiedy ostatni raz je założył. Dla niego była to bardzo zabawna sytuacja. Kilka lat od historii z korkami Jarek poznał swoją przyszłą żonę Kingę. Od samego początku był nią zafascynowany, ale raczej bez wzajemności. Opowiedziałbym wam to dalej, ale nikt nie zrobi tego tak dobrze jak sam Pasha. Więc posłuchajcie, jak na ostatnim streamie opowiadał historię, jak poznali się z Kingą.
Wiesz co, to była taka historia, że byliśmy w gimnazjum, pierwsza gimnazjum, wszyscy się schodzą, tak, do klasy i tak dalej. Wtedy moja żona, przyszła, ona była bardzo chuda, miała na sobie takie glany, nie? Tak jak słuchają tacy prawdziwi metalowcy, punk rockowcy i tak dalej. Więc powiedziałem, o, będziemy z jakąś metalówą chodzić do klasy, nie? Ja taki ura-bura, konfitura. Mówię, no dobra. I powiem ci, coś zauważyłem w niej, naprawdę coś we mnie tak w środku zabulgotało, takie przeszły mi takie, jak to się mówi, takie, takie ciarki, wiesz.
You are not my friend. You are my brother, my friend.
Takie ciarki. Nie w gaciach ciarki, tylko takie po głowie, w sercu, wszędzie i tak dalej, nie?
You are not my friend. You are my brother, my friend.
No i tak po jakimś czasie, gościu, po, poszedłem, wkręciłem sobie, a pójdę, pójdę, pójdę do niej, wiesz, do domu, zapytam się, czy mi tam wytłumaczy coś, pożyczy mi jakieś notatki. Stary bajer, wiesz, stary prosty bajer, ale zawsze działa, nie? Więc poszedłem to jeden raz, ona mnie nie lubiła, ona mnie nie lubiła, bo wiesz, miała mnie za cwaniaka jakiegoś w szkole, że dobrze grałem w piłkę, byłem dzikiem we wszystkie, we wszystkie sporty. No to nie, lub, nie lubili, nie lubili mnie, z chłopakami zacząłem sztamę
You are not my friend. You are my brother, my friend.
i chodziłem do niej, chodziłem do niej i jeden kumpel mówi, nie zgadnij, ktoś się w tobie zakochał. Ona nie zgadnie, wymienia tego, tego, tamtego i się okazuje, że to ja. I tak poszło już później, te, już poszło dyskoteki szkolne, jakieś tam balangi i tak dalej, wiesz. Bajerki, szmerki i jakoś poszło, no i do tej pory jesteśmy.
Jak sami słyszeliście, Pasha jest ze swoją żoną od pierwszej klasy gimnazjum aż do teraz. Kinga w czasie spotkań z Jarkiem zaczęła dostrzegać w nim ogromną życzliwość, którą ma po swoim ojcu. Kiedy ich związek się rozwijał, rodzice Kingi również polubili Jarka i stali się dla niego bliskimi ludźmi. Pasha jednak w tym czasie cały czas dużo poświęcał czasu na grę i trening w C S ie. Kiedy Jarek miał dziewiętnaście lat, razem z Kingą wyjechali do Warszawy. Wszyscy wtedy mówili mu, że zamiast grać powinien zająć się pracą, bo graniem nie wyżywi rodziny i nie zapłaci rachunków. Jednak pomimo wielu negatywnych opinii o jego pasji, nie zaprzestawał trenować. Mówił, że zarabiał wtedy siedemdziesiąt dolarów miesięcznie, a jego żona pracowała. Czuł się fatalnie, ale powiedział Kindze, żeby dała mu trochę czasu, bo C S wkrótce będzie wielki i osiągnie sukces. Jego żona była dla niego wtedy dużym wsparciem i Jarek codziennie bardzo dużo czasu spędzał na trening. Mówił, że olewał przyjaciół, olewał wszystko, tylko po to, aby stale trenować i stać się najlepszym. Jarek podążał śladami ojca i poszedł studiować fizjoterapię. Tata mu dużo pomógł i znalazł mu też pracę, ale po sześciu miesiącach zrezygnował, aby dalej grać. W dwa tysiące dziewiątym roku Pasha dołączył do drużyny P G S, W składzie Drive, Myth, Rulon i Szpero, za którego później grał Jules. Brali oni udział w wielu turniejach, na przykład DreamHack Winter dwa tysiące dziewięć. Później na początku dwa tysiące dziesiątego roku dołączył do teamu Again, czyli tak zwanej Złotej Piątki, w zastępstwo za Luka. Spotkał się on z niesamowitą krytyką, gdy dołączył do ekipy, ponieważ przeszedł on z konkurencyjnej drużyny. Chłopaki dołączyli później do organizacji Frag Executors. Wygrali oni tam niesamowicie dużo turniejów, takich jak W E G dwa tysiące dziesięć, Intel Extreme Masters pięć, Copenhagen Games dwa tysiące jedenaście, W C G dwa tysiące jedenaście oraz wiele innych mniejszych zawodów. Później z powodów związanych z organizacją przeszli do niemieckiej organizacji E S C Gaming, w którym wygrali między innymi Intel Extreme Masters sześć. Później nadszedł czas przejścia do nowej wersji gry, czyli Global Offensive. Ze zmianą wersji gry również powróciły problemy z organizacją i po odejściu i pewnym czasie przechodzą do rosyjskiej organizacji, którą każdy dobrze zna, Virtus Pro. Jako Virtusi wygrali również sporo turniejów takich jak M E S jeden Katowice dwa tysiące czternaście, Faceit dwa tysiące czternaście czy Gfinity trzy. Na DreamHacku Winter E S W C w dwa tysiące czternastym roku udało im się zająć trzecie miejsce oraz na E S L jeden Katowice dwa tysiące piętnaście zajęli trzecie, czwarte miejsce. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o samej drużynie, to zapraszam Was do mojego filmu o historii powstania Virtus Pro. W dwa tysiące dziewiątym roku według serwisu eSports Earning Jarek zarobił z nagród tysiąc czterysta dolarów, a w dwa tysiące dziesiątym roku już dziesięć tysięcy dolarów. Tutaj możemy już zauważyć różnicę, jaką daje trening. W dwa tysiące czternastym roku było to już sto tysięcy dolarów. Zarobki to jest prywatna sprawa, ale warto tutaj o nich wspomnieć, żeby pokazać, co lata ciężkiego treningu przyniosły Paszy. Mam nadzieję, że po tym materiale będziecie w stanie jeszcze bardziej docenić Paszę i wielu innych profesjonalnych graczy, gdyż osiągnięcie tego, co oni, to są naprawdę lata wyrzeczeń i ciężkiej pracy. Na koniec, tak jak obiecywałem, mały konkurs, a właściwie losowanie M cztery A jeden S CYREX w stanie przetestowanym w boju. Aby wygrać tego skina, należy wejść na mojego nowego fanpage'a, do którego jest link w opisie, a następnie udostępnić post z tym filmem, który teraz oglądacie, czyli Jarosław Pasha Jarząbkowski Historia. I podczas udostępnienia możecie na Facebooku napisać, że film wam się spodobał, czy coś takiego. Poza tym jeszcze musicie zostawić lajka na fanpage'u. Przy okazji będziecie na bieżąco z moimi najnowszymi postami, no i losowaniami, których będzie coraz więcej. Ja się już z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!